Cześć moi drodzy, witam po krótkiej przerwie. Chwilkę mnie nie było gdzieś na kanałach, no z racji tego, że miałem tak dużo, dużo różnych zadań w różnych miejscach, no więc tak siłą rzeczy ciężko było to pogodzić. No ale jestem i tak zastanawiam się, o czym tu sobie ponagrywać. Więc na wstępie mam taką prośbę. Jeśli jesteście zainteresowani dowolnymi obszarami, macie dowolne pytania na dowolne tematy, to zapraszam serdecznie do tego, aby umieścić te pytania w komentarzu w tym wideo, napisać do mnie maila, odezwać się na Facebooku, czy też na grupach, w których gdzieś uczestniczę, gdzieś, gdzie mnie można złapać. I ja te pytanka, wszelkie w ogóle kwestie zbiorę i w formie nagrania będę się do nich odnosił. A tak teraz, myśląc o tym, o czym powiem, przyszła mi pewna sugestia związana z czymś ogólnym, z czymś globalnym. Mianowicie, zastanawiając się, wybierając, z kim chcę rozmawiać, no, przyszli, pokazali mi się opiekunowie ziemi z pewną sugestią. Mianowicie, jako ludzkość w najbliższym czasie, domniemamy, że mówimy o tym roku jeszcze, będziemy wzmagać się z kilkoma trudnymi działaniami globalnymi. Myślę, że przede wszystkim mówimy tutaj o kwestiach militarnych. Jest jakieś działanie zaplanowane, które potrzebuje się wydarzyć, natomiast w jaki sposób, gdzie, z jakim skutkiem nie jest jeszcze określone tak w pełni. Zrozumiałem, że chodzi o to, że w ostatnim okresie czasu, czy to kwartału, dwóch, czy też dłuższego, chociażby tego roku, stoimy przed wieloma trudnymi wydarzeniami na świecie, które tworzą różną energię. Tak? Niektóre istoty spoglądają na to, zasilając to pozytywnie, niektóre doświadczają tego z perspektywy takiej, że zasilają to negatywnie. Summa summarum, no, dziś poruszamy się wokół balansu energii takiej pozytywnej i negatywnej. I w moim rozumowaniu to, co widziałem, jest związane z tym, że ile jakiej energii jest w jakiś sposób określane. I w momencie, kiedy zostanie to określone w pełni, te wydarzenia, które wydarzyć się potrzebują, będą miały nadany kierunek oraz sposób realizacji, czy też znaczenie, jakie to będzie miało dla nas. Więc niezależnie z czym globalnie i tak prywatnie teraz się wzmagamy, nad czym teraz pracujemy, myślę, że warto zwrócić uwagę na to, aby spoglądać, doświadczać tego z taką pozytywną dozą znaczenia, bo będzie miało to istotne i kluczowe znaczenie w kontekście czegoś, co się tam wydarzać zechce. No i militarne kwestie po pierwsze. Na teraz pozwolę sobie to pominąć, bo w tych nagraniach takich ogólnych związanych z wydarzeniami, tak przeglądając teraz to po części, jeszcze chyba jedna albo dwie rzeczy się nie zadziały, o których mówiłem i domniemam, że one mają potrzebę się zadziać.
Następnie dość taki często poruszany ostatnimi czasy temat jest to temat no, gospodarki, giełd i tego, co tam się wydarza. Więc domniemam, że tam też jakiś psikus jest zaparkowany, który w moim rozumieniu no, również będzie chciał się wydarzyć. No i jeszcze kwestia jakiejś wypowiedzi politycznej, nie wiem, ze strony pana Bidena, Putina, kogoś istotnego, bądź też inna osoba, co przynosi informację, do której my jako społeczeństwo, jako człowiek musimy się dostosować, która chyba w większości przypadków nie jest pozytywnie odbierana. Jest to obwiane jakąś dozą taką, no nie wiem, manipulacyjną. To znaczy, że ktoś poprzez jakiś wywiad oznajmia pewne decyzje, do których chciał czy nie chciał, potrzebuje my jako społeczeństwo się dostosować, co ma jakieś znaczenie, ale na moment wypowiedzi no jest to tak odebrane no chyba z mniejszą dozą sympatii, więc to też tak sobie pozostawię. I są jeszcze dwie jakieś istotne sprawy. Natomiast reasumując to ponownie, myślę, że te kilka wydarzeń zadziać się potrzebuje, a my jako ludzkość teraz mamy tak jakby jeszcze wybór, aby określić się, po której stronie jesteśmy, a jest to jednoznaczne z tym, z czym emanujemy z wnętrza siebie. Tak? Być może, jeśli mnie słuchasz i możesz spoglądnąć na swoje życie w minionym kwartale, półroczu, czy też tym roku, pewnie znajdziesz bądź przypomnisz sobie o wielu różnych dziwnych, niekiedy ciężkich sytuacjach, doświadczeniach, takich, które we wcześniejszym życiu no, nie zadziałyby się, bądź jeśli by się zadziewały, to nie z takim natężeniem. Tak jakby, innymi słowy mówiąc, dużo cięższej energii gdzieś tu w powietrzu wisi, co w jakiś sposób przekłada się na ogół, na kwestie globalne, jak również nasze takie prywatne, tyczące się poszczególnych osób sytuacji. Więc w tym zakresie jest dużo jeszcze do opowiedzenia, natomiast tak tylko te wideo jest formą taką wdrożeniową, więc ja mam już pewien obraz, o czym bym zechciał sobie poopowiadać w najbliższym czasie, nie wiem, dniach, tygodniu. Więc myślę, że to i tak się zadzieje. Natomiast jak mówię, jeśli mamy dowolne pytania o dowolne obszary, no to zapraszam. Aha, jeszcze jedna kwestia. W ostatnim, powiedzmy, kwartale, w ostatnich ładnych kilku miesiącach miałem możliwość rozmawiać w różnych grupach na różne tematy, w których to poruszaliśmy naprawdę niekiedy bardzo poważne, przydatne tematy, które urodziły się w danych grupach i te informacje tam pozostały. Więc jeśli ktoś chciałby się tym podzielić, to też niech mi napisze, bądź przypomni, o czym rozmawiałem i dlaczego, a ja w jakiś sposób powrócę do tych wątków i podzielę się z szerszym gronem. Tak? Bo tak na szybko to kwestie, no nie wiem, jakieś walutowe, kryptowalutowe, poszczególnych spółek, jakieś formy inwestycyjne były poruszane tak no, w miarę intensywnie. Bardzo znaczącym obszarem były kwestie decyzyjności i zmian w różnych obszarach życia. Tutaj był taki, widziałem taki wspólny mianownik związany z tak jakby z jakąś energią, która tworzyła pewne podejście u różnych osób w różnych obszarach, więc tutaj też dużo sobie fajnych rzeczy opowiadaliśmy. No i takie sprawy czysto procesowe, wynikające z drogi ducha, tak? Bo wcześniej gdzieś tak sobie opowiadałem o rozumie, o takiej drodze serca, więc tam też dużo w różnych grupach sobie mogłem porozmawiać, więc jeśli ktoś mi o tym przypomni, podzieli się ze mną, to ja przekażę to dalej. Więc to może tyle na początek, bo tak czy siak tutaj dużo spraw globalnych można opowiadać, więc myślę, że warto to będzie zrobić. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, cześć. A muszę coś dograć, bo zamykając wideo, przypomniałem sobie o czymś bardzo istotnym. Mianowicie w ostatnim czasie dostałem również naprawdę stosunkowo dużo takich pytań bądź dopytań do tego, co mówiłem, pisałem, odpisałem komuś. I niekiedy zdarzało się tak, że mając chęci, aby odpowiedzieć każdemu zawsze na wszystko, okazało się, że gdzieś tak prywatnie, tak ludzko się zgubiłem w tych wszelkich różnych wiadomościach, bo zacząłem otrzymywać wiadomości w różnych miejscach, więc po prostu chcąc odpowiadać na wszystko na bieżąco, poświęcałem temu jednoznaczny czas. I chodzi o to, że są osoby, które wysyłały do mnie zapytania, które opłaciły różne tam jakieś stawki, wybierając różne tam usługi. I ja niekiedy to pomijałem, ponieważ w różnych miejscach otrzymałem 500 różnych wiadomości z dopytaniami, z zapytaniami po co, na co, jak, dlaczego, kiedy, za ile itp. No i ja próbując uszanować każdego, no zacząłem się w tym gubić i domniemam, że teraz są jeszcze osoby, które zapłaciły, no, zechciały skorzystać z jakichś usług takich tekstowych, przelały mi jakieś pieniążki, a ja nie udzieliłem odpowiedzi, więc bardzo, bardzo, bardzo proszę, żeby ponowić prośbę, bo być może odhaczyłem wiadomość jako przeczytaną, a się do niej nie odniosłem. Natomiast wszystkie osoby, które no, w różnych źródłach pytają mnie, co, jak, dlaczego, po co, to bardzo, bardzo, bardzo proszę, żeby zerknąć chociaż na dowolny film, w którym przedstawiam, jak wyglądają sesje i jeśli to jest przekonujące, to dociera do danej osoby, to zapraszam. Natomiast jeśli nie, to chyba nie czas i miejsce po prostu, żebyśmy cokolwiek mieli robić, więc myślę, żebym podarował sobie po prostu, więc to tak.
Aha, i kwestia jeszcze taka, którą powielam, tyczy się sposobu kontaktu ze mną. Każdemu serdecznie polecam, jeśli mamy możliwość rozmawiać, kontaktować się pierwszy raz w tym życiu, aby no serio, decydować się od razu na rozmowę. Jest to godzinka w moim rozumieniu w cenie takiej chyba przystępnej. Na razie jeszcze się wstrzymuję, żeby te koszta zwiększać, bo nie traktuję to jako zarobek, a jako no, po prostu chęć wsparcia. Natomiast no, dlatego polecam te po prostu sesje. Naprawdę, niekiedy szybciej będzie porozmawiać godzinkę, aniżeli zadawać mi 500 pytań na wielu różnych portalach, miejscach, gdzie no, ja i tak nie pomagam, no bo tylko tracę swój i danej osoby czas, no bo sobie tam potrzebujemy popisać, kim jesteśmy, po co, na co i dlaczego. A naprawdę zdecydowanie prościej i korzystniej dla każdego jest to, żeby porozmawiać po prostu konkretnie. Bo jak na razie jeszcze mam określony czas, tak jakby zawodowo, więc na tego typu rodzaj pracy, no staram się poświęcać tam, no nie wiem, godzinę, 2 godziny, 3 godziny dziennie, ale no niekiedy okazuje się, że ja potrzebuję siedzieć cały wieczór i po prostu wszystkim odpisać na wszystko, no a to raz, że zabiera mój czas, który jest nieproduktywny, dwa, że zabieram czas osobom, które czekają na jakąś odpowiedź, zabieram czas, bądź zabieram możliwość osobom, które chciałyby ze mną porozmawiać, ale no nie mogą, bądź ja nie mogę, bo mam pracę, bo mam swoje obowiązki, bo potrzebuję tutaj, wydaje mi się, że potrzebuję, aby każdemu odpowiedzieć na wszystko i dopiero w międzyczasie gdzieś tam odpowiadam na wiadomości i w międzyczasie gdzieś tam jakieś sesje prowadzę. Więc no tak, wiadomo, że to też jest część takiej mojej wewnętrznej pracy, aby się pookreślać i tak, no nie wiem, cenowo, czasowo, zasobowo, no ale jeśli tutaj mogę tak w formie jakiejś życzliwej i neutralnej poprosić, to bardzo bym prosił. Naprawdę, jeśli kogoś no po prostu po ludzku pominąłem, nie odpowiedziałem, to nie, że nie chcę, a po prostu no mogłem zapomnieć. No jestem po prostu też zwykłym człowiekiem i robię wiele rzeczy, być może za dużo naraz, więc potrzebuję się również określić. I o tym zapomniałem, więc bardzo serdecznie proszę i pozdrawiam teraz. Hej! Dobra, ostatnia dogrywka. Przypomniała mi się jeszcze kwestia związana z tym, że ostatnimi czasy zacząłem się określać bardziej na rzecz tego, aby stworzyć pewne miejsce, pewną przestrzeń, gdzie będzie można sobie popraktykować, podoświadczać no, takich wartości ducha, praw ducha, więc ja w jakiś sposób będę, no, już to robię, aby spisać, określić, zmaterializować, więc jeśli ktokolwiek ma jakieś tam chęci, prośby czy też kierunki, czego by ode mnie można było wymagać, czym i w jaki sposób mógłbym się podzielić, to też zapraszam i ja to uwzględnię. Już jakiś czas temu rozmawiałem z kimś, aby pewne rzeczy tutaj materializować, więc no oczywiście gdzieś to tak odwodzę, bo fizycznie no, czasu po prostu no, nie mam, a to jednak wymaga tego, aby usiąść, odłączyć się i bardzo konkretnie pomyśleć. No ale mam tutaj pewne formy medytacji w głowie, mam pewne możliwości, dzięki którym będziecie mogli podoświadczać tego, co doświadczam ja, pewnych połączeń oraz tego, aby nie musieć zadawać mi pewnych pytań, a aby można było sobie na nie odpowiedzieć samemu w domciu. Tak więc tutaj mam pewien pomysł, jak to zrobić i jak tego się nauczyć w takim przyspieszonym tempie, bo mi to tam no, chwilkę zajęło.
Taką dłuższą chwilkę, więc myślę, że można to jakoś określić, aby sobie z tego korzystać. Tak? I domniemam, że wtedy te formy usług pisanych nie będą miały potrzeby istnieć, bo będziecie mogli sami sobie to w domciu robić. Więc mam już takie w głowie gdzieś dwie formy medytacji, no i taki cykl szkoleniowo-adaptacyjny, który rozświetli nam prawa duchowe, prawa wszechświata i chcąc z nich korzystać, no będziemy mogli sobie już tak poruszać się bardziej świadomie po tych różnych obszarach niefizycznych, więc wtedy więcej czasu będziemy mieć na to, żeby sobie opowiadać, jak to tam jest fajnie, czego doświadczamy, aniżeli pytać o jakieś kwestie, no, które odpowiedzi są na wyciągnięcie waszych rąk. Wszystkiego dobrego, hej!